Jesteś hostem. Jest rec, już jest rec, ale u mnie jest zero uploaded, więc coś jest actual recording in higher quality.
Nagrywa się.
That's nice.
Nice.
67 upload mam na razie. 75, dajmy, niech to dojdzie do stówy. Jeszcze tylko krótka dygresja. O czym dzisiaj? Dzisiaj po prostu co było, kiedy nas nie było.
Tak. Nazwa podcastu i zakładamy konto.
Musimy zrobić.
Tak jak mówiliśmy. Ja już się tutaj zacząłem logować, jak tylko podasz mi nazwę.
No ja właśnie to jest ta opcja, że ja myślę, że chyba lepiej, jakbyśmy nagrali to, co graliśmy ostatnio, co się nie nagrało, co tylko ja mówiłem.
Ale nazwę i tak, nazwę mieliśmy podjąć miesiąc temu.
Bo będzie to.
Powiedziałeś, we wtorek daję ci znać, we wtorek daję ci znać, jaką nazwę wybieram. I to się nigdy nie skończy. Dzisiaj wybieram nazwę. Jaka by nie była, lepsza jest niż kurde.
Ja wiem, Janek, tylko że chciałbym, żeby ten pierwszy epizod był taki wiążący, żeby był taki, nie że będzie taka cisza, bo ty klikasz tam, zakładasz konto, tylko początek.
No to tak jak mówiliśmy, ty będziesz mówił, a ja będę zakładał.
Nie, podcast, którym ja, podcast dwóch typów, to ja bym tylko gadał.
Sam to powiedziałeś ostatnio, sam powiedziałeś, dobra, tak zrobimy. No to ja powiedziałem, że będę zakładał, powiedziałeś, dobra, to ty
Kurzem rzuciłem, muszę tutaj użyć. <laughs>
enter your name.
Bibokiem z tego, fiflokiem z jak się w pępuszku się zbierają takie czasami, jak masz koszulkę nową, to. Dobra, to nieważne. <laughs> Jezus Maria. W ogóle zobacz, jaką mam żyłę na czole. To jest przerażające. Ostatnio moja mama zwróciła na zdjęciach. Ja mam taką przez całe czoło przychodzi mi żyła i to wygląda, teraz trochę mniej, bo nie ma takiego światła, ale to wygląda okrutnie. Wyglądam strasznie z tym.
Ty strasznie, kurwa, <laughs> ty strasznie skobieciałeś.
I nic nie mogę z tym zrobić.
I światło, i tu, i tamto, i cały czas, bo tutaj ten, bo nie ten kolor, bo tu żyłka, bo tu to.
I nic nie mogę z tym zrobić. Ja nie wiem, chyba tylko botoks.
Ziomek,
Chyba tylko botoks mi z tym pomoże, bo
botoks nie pomaga w żyłach, botoks pomaga w zmarszczkach.
no ale właśnie wiesz, jak mi tutaj trochę urośnie, bo ten
To nic nie rośnie, to wygładza, to po prostu znieczula ci tą strefę, tak jakby paraliżuje ci tą strefę i nie ruszasz mięśniami i skóra się wygładza.
paraliżuje.
Jezu, nie.
Bo to jest pasożyt generalnie. Wstrzywasz sobie pasożyta, wiesz o tym, nie?
Nie mam pojęcia, jak botoks działa.
Botoks
Wiesz.
to są jakieś chyba bakterie czy pasożyt generalnie, który atakuje ci właśnie komórki skóry i sprawia, że tak mówisz, no one twardnieją, bo to jest po prostu ingerencja z zewnątrz. Ale tak mówię, to jest dlatego to musi być w odpowiedniej temperaturze przytrzymywane, bo to są jakieś takie żywe bakterie. Tylko nie takie jak w jogurcie, tylko
Żywe kultury bakterii.
żywe kultury bakterii. <laughs> Dobra, gotowi?
Gotowi. Można zaczynać? Zatem zaczynam nasz program.
Ale no to poczekaj, no bo Dobra. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U.
A, I, O, U, E. A, E, I, O, U, E.
Raz, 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 raz. Charlie, Charlie, bravo, Charlie, bravo. We are in. Dobra.
Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu przeliteraturyzowanych i przeintelektualizowanych.
No nie, tak to nie będę strzelał. Tak to nie będę strzelał. Jezu, jaki mam burdel na pulpicie. Jak w głowie po prostu. Pulpit to jak moja głowa. Dobra, nieważne. Lecimy. Dzień dobry się z Państwem. Witamy bardzo serdecznie w czwartym czy piątym pierwszym odcinku.
To jest piąte podejście pierwszego odcinka.
To jest piąty pierwszy odcinek tego nowego tutaj projektu, nowego podcastu. Witam Państwa Arturo Rey i
Janusz Tomczyk.
u mnie jest aktualnie 23:36 Łódzkie Bałuty.
A u mnie jest 2:36. Los Angeles.
Los Angeles, miasto aniołów. Witamy wszystkich. <laughs>
<laughs> Nie, przez przypadek się tutaj przeprowadziłem.
Jaka energia nośna. Jestem po pracy z niedziela. Zaczynamy ten projekt. Zaczynamy, a tak naprawdę wracamy po części, dlatego że my już mieliśmy kiedyś wspólny projekt przez moment i
Trzymaliśmy się za ręce i chodziliśmy po parku.
zakładamy, że pewnie część, <laughs> nie, to nie był taki projekt, Był projekt, w którym były podcasty.
<laughs>
Zakładamy, że pewnie część słuchaczy będzie właśnie tutaj wróci do nas właśnie z tego dawnego projektu. Do sprawdzenia jest dla wszystkich nowych ludzi, którzy tutaj trafią pod nazwą Artventures, Artventures przez H. Jest kilka naszych epizodów. Ostatni nagraliśmy.
29 lipca 2021.
Także powrót po latach. Powrót po latach. Sporo minęło, sporo się pozmieniało. No u mnie tak ze dwa życia temu nagrywaliśmy na ten podcast. Więc jest wiele nowości. Wtedy jeszcze na Islandii, wtedy jeszcze życie podróżnicze. Sporo różnych było kierunków, różna była dynamika codzienności. Teraz dużo spokojniej. Mimo że łódzkie Bałuty, ale dużo spokojniej. Od marca Polska, po 16 latach powrót, więc myślę, że tutaj będzie trochę nowych i ciekawych przemyśleń, jak to jest wrócić do swojego kraju po 16 latach. Janek, jakie zmiany w ostatnim czteroleciu?
U mnie zacząłem pracować jako kreatywny producent w firmie marketingowej w Los Angeles. Jak nagrywaliśmy te poprzednie odcinki, to pracowałem w restauracji, bo się dopiero co przeprowadziłem z Nowego Jorku do Los Angeles, więc żyje mi się dużo wygodniej. Dostałem motor od swojej byłej, która albo życzy mi szczęścia, albo życzy mi śmierci, czego nigdy się nie dowiemy, który rozbiłem w zeszłym roku. Kilka siniaków, kilka połamanych rzeczy, ale ogólnie do przodu kupiłem lepszy motor od tamtej historii, od tamtego momentu. No i co, pracuję sobie spokojnie, bez żadnych takich ekscesów.
Elegancko, elegancko. Największym problemem cały czas naszego powrotu jest nazwa naszego podcastu. Jest nazwa, jest nowa nazwa, jest tutaj rzecz, którą musimy dzisiaj też domknąć, tak mi się wydaje. Ale przyznaję się bez bicia, że nadal nie wymyśliłem tej nowej nazwy, więc albo będzie improwizacja, albo wymyślimy ją zaraz po tym nagraniu.
Nie, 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 nie. Nie, wymyśliliśmy już nazwę, tylko że ci się nie podoba, co ty opowiadasz w ogóle. Ja sugeruję, żeby było łatwo, lekko i przyjemnie, powiedział Artur Jankowi albo wiesz, Janek, posłuchaj, coś w tym stylu, tak żeby...
No to użyjmy Januszowi.
Nie Januszowi, nie Januszowi.
Januszowi.
Ja już, słuchaj, ja przychodzę to na siłownię i dostaję dużo takich, wiesz, od panów dostaję dużo takich niepożądanej uwagi. Teraz jak jeszcze, wiesz, Januszowi, to będę dostawał wiadomości, na które nie będę chciał odpisywać, więc
No to ja myślę, że najprościej będzie po prostu słuchaj Janek. Bezpośrednia forma też będzie brzmiało to ciekawie na zasadzie, kto mówi do Janka słuchaj i będziemy rozkminiać po prostu najróżniejsze tematy, bo też właśnie wyjaśniając, tak sobie tutaj trochę dryfujemy, bo my już się znamy, a trzeba powiedzieć ludziom, o czym będą te nasze epizody, co możemy tutaj powiedzieć, jakie tematy będziemy poruszać, jaki w ogóle będzie format tych rozmów. Myślę, że oczywiście przemyślenia różne dwóch starszaków, bo już jesteśmy starszakami. W przedszkolu mielibyśmy już swój worek na buty, więc
tak. Już byśmy byli, awansowalibyśmy z grupy latawców do grupy bałwanków? <laughs> Czy jak to było?
tam były właśnie wszystkie jakieś takie ten, no i leżakowania byłoby na pewno mniej, no i mogłyby już nas ominąć te rajtuzy, które każdy z nas wspomina zawsze.
Byleby nas kisiel nie ominął.
Kurde, zupa mleczna mnie zawsze przerażała w przedszkolu, ale to zawsze zupę mleczną miałem zawsze, także kurde, no ciężko, ciężko mi to wchodziło, ale nieważne, nieważne.
Oj, strasznie, strasznie. Terror.
Przemyślenia życiowe, komentarz na pewno do różnych wydarzeń, które się dzieją na świecie i korzystając z tego, że w tym formacie tutaj nagrywamy też wideo, nagrywamy też siebie, te epizody będą pojawiały się na Spotify'u najpewniej i na YouTubie, więc podczas pewnych nagrywek będziemy tutaj komentować też materiały właśnie wideo. Będziemy się starać zawsze je ładnie opisać, żeby ci, którzy używają tylko słuchawek czy głośników, też wiedzieli, też mogli z nami tutaj przez tą podróż wspólnie podążać.
Oczywiście życie emigracyjne, bo to cały czas jest spora część mojej historii, a Janusza rzeczywistości. No i na pewno sporty, na pewno życie różne tutaj fitnessowe, bieganie, siłownia też się pewnie pojawi, najróżniejsze przemyślenia z tym związane i właśnie motywacja.
Tak. I przemyślenia i też chciałbym, żebyśmy dorzucili do tego jakieś, wiesz, wyzwania. Kto by coś nie chciał nam zasugerować, albo my sobie nawzajem byśmy nie rzucali jakichś tam wyzwań, to byłoby fajnie, żeby nie tylko jeżeli chodzi o bieganie, ale jeżeli chodzi o inne strefy życia, rzucić sobie wyzwanie, które jest produktywne. Nie mówię tutaj o tym, wiesz, zjedz 70 hamburgerów.
No właśnie, no <laughs> właśnie o tym pomyślałem, że w pierwszej kolejności będzie.
Wiesz, tutaj w moim przypadku by było, wiesz, postaraj się nawiązać kontakt z kimś w Hollywood, kto może ci pomóc, nie wiem, nakręcić teledysk czy coś w tym stylu, nie? Coś, z czym się zmagałem przez ostatnie lata, mówiąc wiesz, o mojej podróży przez ostatnie 5 lat, z tym się zmagałem, bo jakaś tam pasja wygasła i człowiek zastanawiał się, czy to ma sens, bo okazało się, że Los Angeles to nie jest takie miejsce, jakie sobie wymarzyłem i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Ale sorry, nie zbaczając, sorry, że zboczyłem z tematu. Proszę, kontynuuj.
Wybaczam.
<laughs> Składamy dzięki. Składamy dzięki.
Będzie też oczywiście trochę o podróżach, dlatego że szykuje mi się pierwsza podróż 2026, która też łączy się z tym projektem, dlatego że zapisałem się na maraton, zaskoczę wszystkich, na maraton w Los Angeles, więc tutaj też będziemy dokumentować swoje przygotowania do tego wydarzenia.
Tak, i taka ciekawostka, że maraton kończy się zaraz przed tymi drzwiami, po drugiej stronie ulicy. Jak szukałem pracy, to wiedziałem, wiesz, do jakiego biura uderzyć.
To od razu widzisz, od razu po maratonie wejdziemy, nagramy kolejny epizod, będzie to spoceni, upoceni, zmęczeni.
Tak będzie. Tak. Sól tutaj.
Dokładnie, dokładnie. Ta krew tutaj spływająca po klacie, bo zapomnimy najpewniej użyć wazeliny do tutaj brodawek.
Tak. <laughs>
Ciekawostka, bo to ja wiem, że to zawsze śmieszy, ale część osób też cały czas nie wie o tym, że podczas właśnie biegania, szczególnie tych dużych dystansów, faceci mają właśnie najczęściej problem z tym, że krwawią. Krwawią dlatego, że materiał po 42 kilometrach.
No, ja nie mam takiego problemu, bo jak biegam, to ja biegam bez koszulki. Ja biegam bez koszulki.
Nazwa od razu Instagrama się wyświetliła, to tutaj będzie klikane od razu. Ja myślę, że to jest najlepsza promocja w tych czasach.
Tak.
Jeszcze jakbyś miał niebieską platformę zaraz podpiętą, to już w ogóle.
Się zrobi później.
No, wszystko w swoim czasie, wiadomo. <laughs>
<laughs> Małymi krokami. Najpierw wybierzmy tą nazwę i
Jezus, widać, że jest niedziela, widać, że jest niedziela u mnie. A jeszcze też czeka mnie wyzwanie biegowe, dlatego że cały czas jest to też tutaj sprawą, która na pewno będzie się pojawiać w przyszłym roku. W tym roku jeszcze 18 kilometrów muszę jutro dobiegać, żeby mieć ten 1000 zamknięty w tym roku, więc jeszcze najgorzej się, teraz się ciężko biegnie, bo jest wszystko oblodzone, więc jest to duże wyzwanie, trzeba drobnymi kroczkami. Wygląda to zabawnie z boku, trochę jak ten japoński jogging.
Gejsza.
Drobne kroczki, takie tyk, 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 tylko po to, żeby nie zatańczyć, żeby nie zrobić
Tak.
tych akrobacji wszystkich, które kończą się z reguły jakimś zwichnięciem albo biciem konkretnym. Janek, Janusz, jakie cele na 2026 poza tutaj twórczością, którą będziemy uskuteczniać?
Na pewno będę chciał rozwinąć się, jeżeli chodzi o moją karierę. Nasz wspólny przyjaciel przyjechał ostatnio do Los Angeles i świetnie sobie radzi i jest to dla mnie przypomnienie, że dużo można zdziałać, jeżeli się nie obijasz, to jest raz, a dwa, nie miauczysz nad swoim życiem. No i te ostatnie parę lat to było więcej miauczenia niż działania. Więc 2026 to jest ten moment, gdzie będę starał się pchnąć wszystko do przodu. I oczywiście, wiesz, tam, mówiąc o bieganiu, dla mnie bieganie było ważne, żeby osiągnąć jakiś tam cel swojego rozwoju. W zeszłym roku? Nie, 2 lata temu przebiegłem 42 maratony w 52 dni. Żeby uczcić swoje 42 urodziny, no to chciałem przebiec jeden maraton dziennie.
Ty już masz 42?
Teraz mam 44, bo to było 2 lata temu. Znaczy 43, to teraz będzie 44 w 2026. I tak doszedłem w tym roku.
Nie, ja jeszcze tyle nie mam. Ja jeszcze tyle nie mam.
No jesteś młody i piękny. I taki bystry.
No staram się czasami.
Więc dla mnie bieganie staje się teraz rzeczą drugorzędną. Za dużo czasu poświęciłem na to, żeby być dobrym biegaczem, a gdzie ja biegaczem, wiesz, nie jestem. Ja przyjechałem tutaj, żeby odnieść sukces w Hollywood i skupiłem się bardziej na bieganiu niż na swojej karierze. I tak zacząłem się zastanawiać, dlaczego wszyscy, kurde mole, odkąd Goggins się pojawił, wszyscy się stali biegaczami. I wyznaczanie sukcesu w życiu to jest właśnie ile przebiegłeś, albo jak wcześniej wstałeś. Kogo to obchodzi? Kogo to obchodzi? Mówię, ile zdziałałeś w tym czasie? Czy twoja mama, czy twoja żona, czy twój brat, czy ktokolwiek, jak zadzwonią do ciebie i potrzebuje pomocy, to ty wyciągasz soczysty portfel i mówisz, ile? Nie ma sprawy. Do zobaczenia za tydzień.
To ja im wysyłam buty do biegania i żele.
No to buty do biegania.
Nie no, żartuję.
W każdym razie, czy jesteś w stanie pomóc ludziom, czy po prostu skupiasz się na tym, żeby przebiec więcej? Tak więc bieganie jak najbardziej. Mamy ten ambitny cel, żeby przebiec ten maraton, który jest bodajże 8 marca w 3 godziny 30 minut, co będzie karkołomnym wyzwaniem, bo najszybciej przebiegłeś maraton
To może co? 3:52.
3:52. Ja przebiegłem, rok później przebiegłem 3:51:47, coś takiego, tak żeby tylko <laughs> oj, oj, bolało, oj, bardzo bolało, ale wiedziałem, że tutaj walka idzie o ten, <laughs> o rozbudowanie swojego egocentrycznego
Dokładnie, dokładnie. To było dokładnie, było pobite. O żółtą koszulkę lidera na grupie naszych tutaj znajomych, naszą tutaj grupę różnych przyjaciół.
biegaczy.
A dwie rzeczy tak tylko wtrącę, jeśli chodzi o te sprawy biegowe, bo mamy tutaj ciekawostką tego podcastu będzie to, że mamy często różne opinie, czasami nawet bardzo skrajne na wiele tematów, więc będzie tutaj na pewno to ciekawe, jak się mierzymy na różnych polach i na różnych dyskusjach. Dla mnie, jeśli chodzi o bieganie, to jest medytacja. Ja tylko tak się potrafię skupić, kiedy wychodzę biegać, przez to, że moje ciało jest zajęte i mój umysł jest zajęty tym, że musi pompować tam krew, tlen, wszystkie inne rzeczy, to trochę mam więcej przestrzeni na to, żeby móc poukładać wszystkie swoje plany na kolejny tydzień, na kolejny dzień. Poukładać też jakieś emocje typu jak jestem na coś zły albo coś mnie irytuje, to też dużo, dużo łatwiej jest to wszystko ogarnąć, kiedy człowiek zrobi jakieś 12 albo 15 kilometrów. Jeśli chodzi o naszego tutaj przyjaciela, o którym była mowa, Radosław, znowu używając terminologii biegowej, kiedyś w którymś podcaście o tym już mówiliśmy, Radek dla nas i dla mnie, i dla Janusza jest takim pacemakerem, czyli człowiekiem, którego się obserwuje i którego próbuje się dogonić, żeby też mieć ten dobry czas. No i Radek jest cały czas przed nami i jest to taka ciekawa właśnie relacja i znajomość, gdzie komuś nie zazdrościsz, ale próbujesz go dogonić i myślę, że to jest tutaj zdrowo.
Ja chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. Ja nie mam negatywnych odczuć, jeżeli chodzi o zazdrość. Teraz taka moda się pojawiła, wiesz, w sieci, że o, zazdrościsz, to fuj. Ja zazdroszczę Jordanowi, zazdroszczę Tysonowi, zazdroszczę wszystkim innym. Ja nie widzę nic złego w zazdrości, tylko kwestia tego, czy ta zazdrość wpływa na to, że podkładasz komuś nogę, czy nie.
No, wiele osób nie łączy właśnie te emocje jakby wspólnie, że kiedy komuś zazdrościsz, to jednocześnie życzysz mu źle, jednocześnie próbujesz go gdzieś zdetronizować albo umniejszyć mu, że
Więc ja... Znaczy, ja staram się zdetronizować, ale to nie znaczy, że chcę to zrobić w taki sposób, żeby drugiej osobie stała się krzywda, bo przynajmniej w naszym otoczeniu, jeżeli kogoś zdetronizujesz w tego słowa znaczeniu, że będziesz lepszy, jeżeli chodzi o rozwój twojej kariery, to nie znaczy, że nagle mi czy tobie zabraknie miejsca na naszą własną karierę. Więc ja uważam, że zazdrość nie jest zła, uważam, że detronizacja...
Mnie, Janusz, boli to, że mnie pobiłeś o te kilka sekund. Cały czas mnie to prześladuje. Próbowałem to nadrobić w ostatnim roku, ale niestety ten ostatni rok był dla mnie bardziej bieganiem ultra niż takimi zwykłymi maratonami, więc
No i to jest kolejna rzecz, którą będę musiał przeskoczyć, bo jeżeli przebiegłeś, ile przebiegłeś?
miałem tylko jedną okazję.
100 kilometrów?
106 najwięcej do tej pory.
106, no to ja muszę przebiec 107 i widzisz, i uważam, że to jest piękne, jeżeli ludzie się wspierają w ten sposób, że wiesz, ktoś biegnie przed tobą, toruje ci drogę, bo jednak twój głos ci cały czas mówi 106 i o mój Boże, ile to jest? Czy dam radę? Nie dam rady, nie dam rady. Nagle się okazuje, że ktoś przebiegł, no to ja muszę przebiec 107. Nagle się okazuje, że to jest możliwe.
I jeszcze myślisz, ten chłop to przebiegł? No nie, no jak on to przebiegł, to ja tego nie przebiegnę. To klasyka z reguły. Ja się zawsze śmiałem, ja się czasami z tego śmieję, czyli tu oczywiście trochę przerysowany był ten przykład, ale zawsze mnie to bawi, kiedy, to też chyba kiedyś o tym wspominaliśmy, że właśnie nam podczas biegów tych na maratonach czy na takich długich dystansach człowiek już gdzieś tam traci energię, już ma takie wszystkie głowy, te głosy w głowie mówią mu, no już koniec, już zrobiliśmy, właśnie, już nie wygłupiajmy się.
No ja tak nie myślę, nie mam. Tak, usiądź sobie. Taki silny jesteś, ale pokazałeś wszystkim.
I nagle jakiś taki zasuszony dziadzio, wygięty w ogóle już w jedną stronę, bo on już tak ma, mija cię i mówi you go boy, you go. I masz takie, no nie, no teraz to się nie mogę zatrzymać, no już nie wygłupiajmy się, że skończę przed tutaj jakimś seniorem. No i jest to motywujące, jest to na pewno jakąś taką siłą, która też człowieka gdzieś tam popycha do tego, żeby jednak z tej trasy nie schodzić.
To co? Jeżeli chodzi o bieganie, wiesz, podczas maratonu, wydaje mi się, że jestem takim egoistą, egocentrykiem, że nie zwracam na ludzi uwagi, że jakoś to, co ludzie mówią, nie interesuje mnie. Aczkolwiek widziałem dziewczynę, która ważyła 150 kilo może. Naprawdę duża dziewucha i widziałem ją na chyba 40 kilometrze. I cały czas szła do przodu. I pomyślałem, naprawdę, jeżeli ty możesz, to chyba każdy może, bo ty niesiesz kolejną osobę z sobą, wiesz, do tej mety i widać było, że się męczyła, tak jak zresztą my wszyscy. I ledwo co tymi nogami ruszała, ale szła do przodu, więc to była chyba jedyna osoba, która mi powiedziała, że, znaczy pokazała swoim zachowaniem, że dużo jest możliwe. Aczkolwiek to, co na mnie działa, to to, że Tak sobie wmawiam, że biegnę, żeby komuś pomóc. Wiesz, że ktoś czeka na mnie, że jeżeli nie możesz się zatrzymać, bo ktoś czeka, jeżeli się zatrzymasz, no to wiesz, nie udzielisz tej pomocy, która może uratować komuś życie i to jakoś na mnie wpływa. I czasami sobie wkręcam, poglądam jakiś film wcześniej o tym, że jest wojna, że ktoś taki snajper siedzi na górze i biegniesz i udajesz, że trzymasz jakiś karabin i wkręcasz sobie, że nie możesz się zatrzymać, tak jak to było w Black Hawk Down, jak biegną na końcu z tymi chłopcami. Po prostu nie możesz się zatrzymać, no bo twoje życie od tego zależy i to na pewno mnie motywuje.
Dokładnie.
No ale to jest, wiesz, każdy ma swoją bajkę, którą sobie wkręca, żeby tylko ten mały głosik w głowie zagłuszyć, który ci mówi, że właśnie usiądź, usiądź, jaki ty jesteś mężny, możesz już odpocząć, nie?
No, dokładnie, dokładnie.
Albo jaki jest sens.
Nie, dobrze, te wszystkie właśnie rzeczy, te różne wyzwania fitnessowe też tutaj się będą na pewno pojawiać. Trochę podróży pewnie. U mnie jakieś plany podróżnicze gdzieś tam się rysują. Ten przyszły rok, więc też tutaj.
No i mam nadzieję, że będziemy nagrywali podcast podczas twojej podróży, że to by było ciekawe, gdybyś, wiesz, podczas podróży mówił, jadę teraz pociągiem przez jakieś tam prerie i
No jak ja będę robił, bo planuję zrobić Camino del Norte, czyli tą trasą północną, to jest chyba 870 km, o ile dobrze pamiętam. No to na pewno z trasy będzie trzeba coś nagrać, dlatego że 870 to tak liczę, że takie 20 dni minimum będę szedł, więc gdzieś na bieżąco różnymi przemyśleniami z trasy, z drogi tutaj będzie można się podzielić. To będzie jak najbardziej wykonalne, szczególnie w tych czasach, gdzie technologia towarzyszy nam cały czas,
cały czas.
więc myślę, że akurat w tej kwestii spokojnie uda się to zorganizować. A coś jeszcze mieliśmy powiedzieć w pierwszym epizodzie?
Chyba tyle.
Janku?
To wszystko, tylko ta nazwa.
Trzeba stworzyć te wszystkie rzeczy. My dlatego nagrywamy to dzisiaj, bo chcieliśmy to jeszcze wrzucić bo na końcówkę tego 2025. No powrót jest po tych 4 latach. Sporo zmian, sporo zmian. Jeżeli ktoś wróci do tamtych poprzednich naszych nagrywek, to pewnie zauważy tutaj z czasem, że trochę się pozmieniało w różnych aspektach. Czasami życie przesuwa człowieka Trochę go przygasza też w niektórych aspektach, ale będzie to też ciekawe na pewno. Będzie to ciekawa tutaj zmiana po tych kilku latach. Będzie też na pewno trochę o Islandii jeszcze, dlatego że to była spora część mojego życia i najróżniejsze, i też bardzo duży kontrast był tam wielu emocji, wielu, wielu historii, które się wydarzyły, więc na pewno będzie tutaj kilka powrotów do tego i kilka różnych powrotów do sytuacji, które miałem okazję tam przeżyć albo w których miałem okazję tam uczestniczyć. Oczywiście jeszcze emigracja angielska, bo obaj mieliśmy okazję, tu zresztą poznaliśmy się, dokładnie, zresztą poznaliśmy się podczas studiów w Anglii, więc kilkanaście różnych tematów z tym związanych też się pojawi.
Zakosztować. To dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy. Życzenia noworoczne jeszcze, Janusz. Życzenia noworoczne jeszcze wszystkim trzeba złożyć. Myślę, że wypada przy takim powrocie.
Mhm.
Czego życzymy? Czego życzymy naszym słuchaczom?
Ja życzę ludziom, żeby nie sugerowali się tym, co inni mówią. Czyli przykładowo, jak mówiłem, że zazdrość jest niedobra, żeby przemyśleli to, czy rzeczywiście jest niedobra, żeby mieli czas, żeby zadecydować o swoim życiu bez wpływu innych ludzi, jeżeli to ma sens. Więc tego życzę innym, żeby mieli odwagę stawiać swoje własne kroki, a nie być popychanym przez wszystkich dookoła, czy to w dobrą, czy złą stronę. Nie?
Ode mnie jak najwięcej odwagi w codzienności i we wszystkich różnych wyzwaniach, które stawia przed nami nawet takie właśnie zwykłe życie. Jak najwięcej uśmiechu i jak najwięcej powodów do śmiechu w tym 2026, bo kiedy człowiek ma ten spokój na tyłach, to dużo łatwiej jest mu pchać te wszystkie swoje plany i marzenia do przodu. Więc takie życzenia ode mnie. Mam nadzieję, że będziemy się już słyszeć regularnie w 2026. Myślę raz na tydzień, raz na dwa plan jest, aby wypuszczać kolejne epizody. W formacie takim, myślę, do godziny. Do godziny?
Jak się rozmowa będzie kleić, to uważam, że powinno się kontynuować rozmowę, a jak się nie będzie kleić, no to też nie ma co dusić tej godziny.
Gdzie tam czerwony przycisk i już jest godzina i <laughs> dziękuję.
Nie.
Ścieśniaj, ścieśniaj szybko do brzegu, wszystkie przemyślenia.
Wiesz, jak za kamerą ci pokazują.
Jak w ósmym sezonie Gry o Tron po prostu. Szybko, zamykamy wszystkie wątki. Szybko, szybko, szybko.
Tak. Zabić wszystkich.
Dokładnie, dokładnie.
Łącznie ze smokami.
Dokładnie. Dziękujemy za uwagę, dziękujemy za dzisiaj. Słyszymy się już niedługo.
W 2026.
Dokładnie. Udanego Sylwestra, dobrej zabawy i udanego wejścia w nowy rok.
Ubaw popachy.
<laughs> Jaka energia na końcu. Miejcie ubaw papachy. Bawcie się dobrze. <laughs> Koniec. Dziękujemy.